Jeśli by kogoś interesowało, jakiego serwera, jakiego zestawu używam, to już pokazuję. To jest mój zestawik. A więc tak, do podtrzymania zasilania używam takiego Digitusa, którego znalazłem na złomie. Stary U P S-ik, ale wymieniłem w nim baterię i chodzi jak nowy. Serwer jest w stanie działać na nim do czterystu minut, jak nie ma prądu. A jako mm, serwera używam takiego no już dosyć starego komputera. Jest to Packard kropka P L imedia A dwadzieścia dziewięć dwadzieścia jeden G E. On oryginalnie miał tylko jednoterabajtowy dysk, ja mu wrzuciłem dwa dyski dwuterabajtowe, dlatego między innymi tutaj musiałem się napędu pozbyć, jeszcze dodatkowy wentylator tam wsadziłem, żeby to wszystko fajnie, y, się chłodziło. I na tym mam zainstalowanego Proxmoxa. Jako że tutaj jest Proxmox, to mogę tak naprawdę na tym jednym serwerze odpalić masę innych wirtualnych serwerów. A więc tak, odpaliłem sobie na nim jeszcze dodatkowo, y, właśnie Nextclouda, czyli mam taką jakby, no powiedzmy, mam taką jakby bazę danych dla moich plików z telefonów, z kilku telefonów, z laptopa. Tam jest jeden terabajt przydzielony i to wszystko mi się po prostu zgrywa. Mam jeszcze tutaj zainstalowanego Jellyfina, który, na, który, na którego wrzucam sobie po prostu stare filmy z płyt D V D. Jellyfin mi to wszystko fajnie sortuje, do, dodaje napisy, dodaje okładki, ściąga opisy filmów i to dosłownie wygląda jak Netflix. Mam tutaj jeszcze zainstalowanego Pihola, który, to chyba się czyta Pihole, który blokuje mi większość reklam, także mam wreszcie spokój z nadmierną ilością reklam. Jako że jest tutaj dodane zamiast czterech giga ramu aż osiem giga ramu, no to jeszcze kilka usług sobie wrzuciłem, między innymi swoją stronę internetową, która jest cały czas dostępna, działa z tego właśnie Packarda. Wcześniej chodziła z Raspberry Pi, ale Raspberry Pi było troszkę za słabe, więc musiałem coś mocniejszego znaleźć. I y, stronka oparta właśnie o WordPressa z bazą MySQL działa z tego jak rakieta. Czy to wszystko? No nie, to jeszcze nie jest wszystko. Mam tu jeszcze zainstalowane oprogramowanie Observium, które służy do mm, diagnozowania, do monitoringu urządzeń sieciowych, y, których mam w domu dosyć sporo. I to urządzenie y, no, daje jeszcze radę, aczkolwiek procesor A M D jeden, który tutaj jest, no już troszkę nie domaga, bo to jest dosyć słaby procesor i czasami niestety no, lubi mielić dyskami, lubi się robić troszkę kaszana, dlatego myślę o zmianie już tego komputera na jakiś mocniejszy, może z jakąś trójką, no zobaczę jeszcze. Póki co jeszcze daje radę. Także to tyle o moim serwerze. No dosyć, dosyć ciekawy, aczkolwiek już no, powoli leciwy sprzęt, ale daje radę. Nie zużywa dużo prądu, około czterdzieści watów to jest chyba maksimum i myślę, że jeszcze z rok czasu go potrzymam.